A, sorry za ten dźwięk w tle, ale witam, ja jestem, moi drodzy, kamerzysta i ze mną dzisiaj jest Lucky Gamer. I teraz czekajcie, muszę coś zrobić. Szybko wklej. Dobra. <laughs> Lucky Gamer, proszę przywitaj. Siemka, siemka, siemka Lucky Gamer. I teraz jak to się wychodzi z czatu? Przypomnij sobie kamerzysta, dobra. Starcie solo, dzisiaj gra dla znajomych, nie będziemy się kręcić. Dobra, po prostu zaczynamy. Albo nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mała poprawka. Ulepszenie. Update. I teraz możemy zacząć zaczynanie nagrywania ogólnie. No wszystko fajnie wygląda. Jestem, moi drodzy, dzisiaj z Lucky Gamer. Wpadajcie na jego kanał, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Powiem jak to totalny, głupi, malutki dzieciak, youtuber. Ale dobra, zapraszam was. A przede wszystkim zobaczcie to. Czekajcie, tak, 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 zrobimy sobie coś takiego. Patrzcie jego konto. No normalnie, no. Tak można grać w Brawl Stars. Pisze, coś do nas pisze pan Lucky Gamer, czyli tak nie można. Wbijajcie na kanał, bierzemy Piper. Dobra, okej. Ja jest. <laughs> Zamieniłem, okej. Dobra, to razem bierzemy Piper. Piperkę razem bierzemy. Okej, dobra. A, dobra, bo ja mam Piperkę, nawet ze skineczkiem. Dobra, i gotowy, możemy zacząć grę w Brawl Stars z Lucky Gamerem. Właśnie usiadłem na jabłko, lol. Dobra. Oczywiście jak ten, sorry za stukanie, ale właśnie sąsiad postanowił zbudować coś w swoim pięknym domu. Na bank ktoś tutaj się kampi. Czy nawet nie kampi, ale... Dobra, a dużo percubesów. Czy to jest Lucky Gamer? Lucky, siema Lucky, kręcimy się. Siema Lucky, dobra, bierz... No dobra, ty weź tam jednego percubesa. Aha, dobra, bo na takiego deala lecieliśmy. Dobra, ej, aż trzy skrzynki! Co się... Przepraszam, sorry, sorry. XD ulta, nie powiem co użył. Zabiło mnie, no nie! Co to jest za coś dziwne? Zabiło mnie. A Lucky dalej gra, więc będziemy tutaj Luckiego oglądać. Dobra, go zabiło, ale czekajcie, zrobię sobie coś takiego. W bitwie nie profil, tylko tak i... Kurde no. A, tutaj jest oglądaj, szukam oglądaj. Chciałem sobie oglądnąć mecz. Dobra, Lucky, dawaj! Rozwalisz ich.
Dobra, dawaj, Lucky. Tak pukają, no masakra. Wszystko się nagrywa, 3 minuty. Kurde, no nie, Lucky, uważaj, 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 Lucky, dobra. Ucieczka i teraz rzucenie bomb, lol. Lucky się nam kręci, oczywiście, dobra, dawajcie, dawaj, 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 dawaj go. Emocje sięgają zenitu. LOL, XD. Dawaj go teraz, on go na jednego hita zestrzeli. Nie, na dwa, sorry. Ty, dał radę. Brawo, Lucky. Brawo, Lucky. Ładnie poszło. Teraz co? Czat, o Jezu, 8, okej. Ćwiczenie spoczęte, co się stało? 1.0, kto teraz? Nie wiem, moi drodzy, kto teraz. Ale dobrze. Okej, nie wiem. Jean. Gene. Jean, niech będzie Jean. Którego mi nie napisało. Jean, dobra, napisało. Sobie Gina. Zadymiarze. Powinienem wziąć teraz Gina i teraz po prostu nie gotowy. I teraz powinienem być gotowy. Dobra, i teraz powinno być. Jeszcze tak troszeczkę pogramy i już kończymy. Po prostu taki pierwszy odcinek z Lucky Gamerem. Zobaczyć, jak to wszystko będzie szło. Czy jakoś to będzie dobrze szło, czy tam coś, nie wiem, coś źle pójdzie albo co. Dobra, mam Gina. O, siema Lucky, jesteś bardzo blisko mnie. Siema. Dobra, i mamy po jednym par cubesu. Nie zabijaj mnie. 1-0, oczywiście ja przegrałem. Nie, no nie, znowu przegrałem. Jak można tak grać, jak noob kompletny. Dobra, obejrzymy sobie Luckiego i kończymy odcinek. Dobra, oglądaj. Dobra. Okej, obejrzymy sobie, jak tam ci idzie. Jak zawsze znowu przegrałem. Siema. Tak się gra. Dobra. O Jezu, co tu się dzieje? Bot 1, bot 3, automatyczny. Sobie włączę automatyczny. Muszę to zobaczyć, co tutaj się stanie. Lucky w ogóle, gdzie jest Lucky, pan Lucky? Nie widzę pana Luckiego. Lucky jest tutaj. No nie, Lucky, co ty robisz? XD się zabił. LOL. LOL. 5 minut odcinka, lol. No jeszcze jedna walka i kończymy, bo już tak długo nie będzie. Jean, mamy po Jeanie.
I spróbuję przetrwać do końca. LOL. Po prostu LOL chciałem napisać, tylko że mi napisało. Kto teraz? Weźmiemy sobie teraz ten. To będzie trudne, nie. C, O, L, T, Colt. Colt i dobra, Colt. Niech będzie po Colcie. Każdy po jednym Colcie i, moi drodzy, takie starcie z Luckim. Wreszcie powiedziałem tytuł filmu. Nie będę oszukiwać, wezmę Colta, mam skina, więc no wszystko gotowe, no gotowy, no oczywiście, że gotowy. Wziąłem tego Colta, tak jak się umawialiśmy. Dobra, Colt, czat, o co chodzi? Piszę. O co chodzi? Gramy do 10. Dobra. Gotowy, proszę państwa. Kto dłużej wytrzyma? Ja czy Lucky Gamer? Ja idę na tam wszystkie te boksy. Luckiemu nie dam ani tego dotknąć, bo na początku myślałam, że to tak, a to zaraz kończymy! No, po prostu wiadomość. LOL. Dałem mu zniszczyć skrzynkę. On się tam zbagował, bo chce i na mnie iść, i na skrzynkę. Po prostu wybagowało mu, a ja zaraz, moi drodzy, kończę. Zaraz kończę. Nawet powiedziałem. Przetrwam do końca. Nie no, nie wyjdzie mi to. O, ty, double to. Ty pa teraz to. Lucky, siema Lucky. <laughs> Nie dam ci. Nie no, nie, dobra, nie będę cię zaciukiwał. Będę cię zabijał, tutaj nikogo nie ma. Nie, do ciebie nie, nie. Tak to nie ma wyglądać. O, dobra, tam jest box. O, i zabiło pana. <laughs> LOL, <laughs> no udało się. Ja jestem numerem 1. Dobra, moi drodzy, co? Już się z wami żegnam, taki króciutki odcinek z Luckiem, więc co? Już się z wami żegnam i pa na razie, dzięki, cześć.